Jeśli nie masz kompostownika i chciałbyś zrecyklingować skórki warzyw, oto rozwiązanie, które może być dla Ciebie korzystne. Choć łatwo mieć kompostownik na balkonie, niekoniecznie jesteś zainteresowany, bo trzeba go stale karmić. Warto wiedzieć, że istnieje o wiele prostsza technika recyklingu odpadów, na przykład skórek warzyw, która dotyczy głównie skórek, z wyjątkiem produktów mięsnych i żwirku dla zwierząt. Można je przetwarzać, wkładać do doniczek, skrzynek ogrodowych lub pojemników. Aby wykonać ten niewielki przepis na recykling skórek, jesteśmy obecni w szklarni, co umożliwi nam przeniesienie pomidorów do nowych doniczek. No to zaczynamy. Używam doniczki wykonanej z plastiku, która posiada otwór na dnie tego pojemnika. I oto tajemnica. Na dnie tego doniczki zamiast drenażu, zamiast ziemi uniwersalnej umieszczę moje skórki warzyw. Rozpoczniemy od skórek sałaty. Oczywiście lepiej je trochę rozdrobnić, aby zaoszczędzić miejsce w doniczce i zrecyklować jak najwięcej liści, zachowując co najmniej 1/3 ich oryginalnej grubości. Rozpoczynamy. Więc mamy tutaj sałatę, a także posiadam skórkę melona do pokazania. Hop, wkładam je do środka. Co również jest interesujące, to skorupki jaj, które można od razu zrecyklować wewnątrz doniczki. Ale jest trochę, po prostu trochę cytryny. Cytrynę wkładam do środka, przynajmniej trochę. Można również to usunąć. Dlatego teraz mam 1/3 odpadów z kawałków skórek, które znajdują się na dnie mojego doniczki. Teraz na górę tego doniczki dodam trochę użytych fusów kawy, ponieważ mam fusy kawy, które mi zostały. Posypię to na wierzch. To jest dobry składnik, który jednocześnie wzbogaci glebę i ją nawozi. Moje podłoże. Teraz przechodzę do ziemi uniwersalnej, więc używam ziemi o uniwersalnym zastosowaniu. Nakrywam moje odpady, ubijam. Tutaj jest łatwiej to zrobić i ubijam mocno. Oto, prawie doszedłem na szczyt mojego doniczki. Teraz zasadzę tam moje pomidora. Więc ten pomidor, on prosi tylko o jedno. Widać, że zaczyna trochę głodować. Jest twardy, można go zasadzić. Wyjmuję go z doniczki, sadzę go w środku mojego doniczki i kontynuuję przykrywanie jego bryły korzeniowej ziemią uniwersalną. W przypadku tego nie wahaj się napełnić ziemią do brzegu doniczki, bo skórki organiczne delikatnie się ubiją, więc będziemy zbierać pojemnik, gdy zaczną się rozkładać. Pod moim pomidorem wsuwam spodek, najpierw aby oszczędzać wodę, a drugim powodem jest to, że podczas podlewania będzie wyciekał sok. Sok ze skórek warzyw to właśnie ten nawóz.
Ponieważ ma dość ciemny kolor, istnieje ryzyko zabrudzenia desek tarasowych lub płytek na Twoim tarasie. Teraz przejdziemy do podlewania. Na początku obfite podlewanie. Nie dodaliśmy nawozu. Poczekamy, aż to się rozwinie. Teraz mam dla Was małą niespodziankę. Oto moje pierwsze pomidory, które dojrzewają na tym krzaku pomidora przesadzonym miesiąc temu bez nawozu. No i oto efekt. Więc jak widzisz, jest bardzo łatwo zrecyklingować swoje skórki warzyw bez konieczności korzystania z kompostownika. Jeśli brakuje Ci odpadów, zwłaszcza organicznych, dlaczego nie zebrać pokrzywy, zmielić ją i wymieszać z odpadami kuchennymi? Przyspieszysz rozkład i będziesz miał piękniejsze pomidory. Możesz tam również sadzić inne rośliny, ale zazwyczaj wymagają więcej składników odżywczych.